Przestań pić alkohol. Opublikowano 11 października 2023 roku na stronie swaru.org. Marii Słoru, witam jeszcze raz, dziękuję, że znów jesteś tu ze mną. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście szczęśliwi i okej. Nazywam się Minerva Marii Słoru, ale wszyscy mówią mi Marii. Nie trzeba dodawać, że alkohol powoduje ogromne problemy i silnie działa na szkodę nie tylko tych, którzy go piją, ale także całego społeczeństwa. W historii było niewiele prób wyrzucenia go ze społeczeństwa, czyniąc go nielegalnym, ale przyniosło to odwrotny skutek, ponieważ przyniosło jedynie zyski organizacjom mafijnym, które nielegalnie go rozprowadzały, co z kolei spowodowało wiele rozlewu krwi, zmuszając rządy do ponownego przemyślenia ich strategii. Fakt jest taki, że alkohol jest narkotykiem i to silnym, i jak wyjaśniali moi przyjaciele, niektórzy ludzie nawet się złoszczą, gdy powiedzą im, że to narkotyk, co odbieram jako mocny akt zaprzeczenia, jakby byli o to oskarżani, bycia narkomanem lub ćpunem. Każdemu, kto pije alkohol, wydaje się, że ma nad nim kontrolę, niezależnie od tego, czy pije dużo, czy tylko mało, w każdym razie nawet niewielka ilość ma silny wpływ na ciało i duszę, a wszystko to jest niepożądane, chociaż jednostka chwilowo myśli, że cieszy się jej efektami. Ale wiążą się one z wysokimi kosztami. Fizjologiczne skutki alkoholu na ciało i umysł są dokładnie takie same, jak każdy inny lek psychotropowy. Zatem faktem jest, że alkohol jest narkotykiem, czy nam się to podoba, czy nie. Powoduje, że jednostka traci kontrolę nad swoimi wyższymi funkcjami, co skutkuje wieloma skutkami ubocznymi, które obejmują zniszczenie rodziny i związków, wszelkiego rodzaju wypadki, szczególnie z udziałem pojazdów mechanicznych, śmierć i niezliczoną ilość innych złych rzeczy. Jednak jest to legalne. Ale dlaczego społeczeństwo jako całość, rządy i wszyscy inni mieliby pozwolić, aby tak silny narkotyk był legalny? Rządy zawsze posługują się wymówką, że prohibicja powoduje tylko więcej problemów, jak wykazano w latach 30. XX wieku. Mimo to w dalszym ciągu egzekwują prawo wobec innych narkotyków, których zakazy również powodują problemy lub są bezsensowne, jak w przypadku trawki. Na pytanie, dlaczego alkohol jest legalnym narkotykiem, może istnieć niezliczona ilość prostych lub normalnych odpowiedzi, z których większość ma podłoże socjologiczne, ale nie będę się teraz nad nimi wszystkimi rozwodzić. Ale przecież alkohol istnieje od tysięcy lat, a przynajmniej tak mówią, ponieważ sięga czasów, gdy człowiek po raz pierwszy wypił coś sfermentowanego, a alkohol w taki czy inny sposób nie jest trudny do wyprodukowania.
Łatwo dojść do wniosku, że alkohol jest częścią wszystkich kultur ludzkich i dlatego łatwo go zaakceptować jako kolejny prosty fakt życiowy. Alkohol działa ogólnie depresyjnie na ośrodkowy układ nerwowy. Działa depresyjnie, spowalnia lub hamuje funkcje neuronów, zmniejszając ich zdolność do przekazywania lub wyzwalania impulsów chemiczno-elektrycznych. Aby mózg mógł funkcjonować, każdy neuron musi działać w koordynacji z otaczającymi go neuronami, tworząc złożoną sieć. Kiedy każdy neuron otrzymuje stymulację elektryczną od swojego sąsiada, neuron musi wykorzystać swoje wewnętrzne neuroprzekaźniki, które są substancjami chemicznymi, aby wywołać wewnętrzny impuls elektryczny w celu pobudzenia następnego, tworząc reakcję łańcuchową, która skutkuje przekazaniem impulsu przez układ nerwowy. System i mózg. Ogólny, hamujący wpływ alkoholu na mózg, paraliżujący neurony, jest taki sam, jak ten wywoływany przez inne leki, np. te, które powodują uspokojenie, a nawet znieczulenie. W mojej kulturze wiadomo, że mózg nie wytwarza świadomości w wyniku skomplikowanego chemiczno-elektrycznego tańca wewnętrznego, jak twierdzi wielu materialistycznych lekarzy i badaczy na Ziemi. Mózg jest tylko tłumaczem. Każda komórka działa jak receptor dla sygnału, który znajduje się po stronie eteru w świecie duchów, sygnału o unikalnej częstotliwości, który pochodzi z duszy jednostki. Każda komórka ma strukturę działającą jak antena, a tą strukturą jest nić DNA, która jest także wzorem tej komórki i całego żywego stworzenia, którego jest częścią. I chociaż każda komórka w ciele jest połączona z sygnałem duszy, te, które działają silniej lub bezpośrednio jako neurony, to te, które przenoszą wyższe funkcje świadomości duszy do świata materialnego. Całkiem trafne jest postrzeganie wszystkich neuronów, całego układu nerwowego, ale zwłaszcza mózgu, jako złożonego mechanizmu antenowego, który śledzi lub naśladuje to, co dzieje się po stronie duchowej i przekłada to na świat materialny, czyli świat żywych. Aby skutecznie naśladować po stronie materialnej wszystkie idee, emocje i złożone wzorce myślowe, które znajdują się po stronie duchowej, każda komórka i każdy neuron muszą być starannie dostrojone do unikalnej częstotliwości duszy, z którą są połączone, oraz z największą dokładnością. Patrząc na sprawy z szerszego punktu widzenia, to właśnie to widzę. Alkohol zakłóca częstotliwość każdej komórki. Obniża jego częstotliwość, przez co stają się one mniej zgodne z wyższą częstotliwością duszy.
Kiedy alkohol dociera do komórki, zaburza jej wewnętrzne mechanizmy biochemiczne, a komórkami najbardziej na to narażonymi są neurony ze względu na niezwykłą precyzję, jaką muszą posiadać, aby połączyć się z sygnałem z eteru, ze strony duchowej. Alkohol odstraja komórki od otrzymywanego sygnału duszy. Im wyższa jest funkcja duchowa, tym wyższa będzie jej częstotliwość. Oznacza to, że alkohol w pierwszej kolejności będzie miał wpływ na wyższe funkcje mózgu, związane z rozumowaniem. Gdy osoba spożywa alkohol, w pierwszej kolejności zanikają funkcje o wyższej częstotliwości, a te negatywne skutki zaczynają się na długo przed dotarciem do przyczyn i logicznych funkcji kory czołowej mózgu, które łatwo zobaczyć i zauważyć, gdy ulegną pogorszeniu, ponieważ pierwsze dotknięte ośrodki mózgowe są te związane z sygnałami o najwyższej częstotliwości. Są to zdolności takie jak przewidywanie, intuicja, telepatia itd., wszystkie powszechnie kojarzone z trzecim okiem i szyszynką, która nie jest jedynym duchowym ośrodkiem połączenia w mózgu. Każdy neuron, każda komórka ciała ma swoje własne połączenie z duszą i źródłem. Kiedy dana osoba spożywa alkohol i stopniowo, w miarę jak pije go coraz więcej, w pierwszej kolejności zanikają zdolności duchowe, w tym zdolności pozazmysłowe, następnie rozumowanie i logika, następnie funkcje motoryczne, a na końcu automatyczne funkcje organizmu, gdzie jeśli użyty jest jeszcze mocniej, może skutkować śmiercią w wyniku zatrucia alkoholem. Wiele osób twierdzi, że pije trochę alkoholu, ponieważ, jak mówią, działa to uspokajająco i sprawia, że interakcje społeczne stają się przyjemniejsze. Dzieje się tak dlatego, że wyłączają wyższe funkcje mózgu, uniemożliwiając ich aktywację. W ten sposób ludzie stają się mniej samoświadomi, pozbawieni zahamowań i bełkotliwi, jednocześnie osłabiając zdolności w ośrodkach logicznych w korze czołowej. Dlatego ludzie nadal mogą być dobrzy z matematyki po wypiciu alkoholu. Ale jeśli nadal będą pić, te funkcje również znikną. Mogą być rozhamowani i bełkotliwi, mieć wrażenie, że mówią wspaniałe, wspaniałe rzeczy, ponieważ brakuje im wyższych funkcji, aby cenzurować i zauważać, że to, co mówią, to nic innego jak głupia mowa pijaka. Jak powiedziałam powyżej, alkohol zmienia i zakłóca precyzyjne dostrojenie częstotliwości każdej komórki, zwłaszcza neuronów, które są potrzebne do wprowadzenia duszy człowieka do fizycznego świata materialnego. Oznacza to, że komórki i neurony zmieniają swoją częstotliwość na niższą. Przy spożyciu alkoholu nigdy nie zmienia się on na wyższy, czyniąc je niezgodnymi z sygnałami duszy.
Dusza jest skomplikowanym systemem energetycznym w eterze po stronie duchowej. To nie jest tylko jeden prosty sygnał, jest to skomplikowana interakcja i dynamika przepływu energii pomiędzy kilkoma połączonymi ze sobą sygnałami w eterach, wszystkie o nieco innych częstotliwościach i wibracjach charakterystycznych dla funkcji i ról każdego z nich. Ta zmiana częstotliwości neuronów czyni je mniej kompatybilnymi z wyższymi sygnałami i czyni je bardziej kompatybilnymi z niższymi. Oznacza to, że podczas picia alkoholu i wprost proporcjonalnie do wypitej ilości i reakcji poszczególnych ciał na alkohol, komórki stają się mniej reaktywne, mają mniejszą łączność z duszą jednostki i są bardziej kompatybilne z niższymi bytami astralnymi, które działają i istnieją w znacznie niższych wibracjach egzystencjalnych. Oznacza to, że osoba pijąca systematycznie lub kompulsywnie staje się coraz bardziej zgodna z pasożytnictwem niższych istot astralnych. Zaczyna się to od bardzo małych ilości alkoholu, ale jest to najbardziej oczywiste w przypadku osób pijących dużo, kiedy w zasadzie usuwają wyższe funkcje swojej duszy, aby cieszyć się chwilą, podczas gdy inna niższa istota astralna przejmuje kontrolę nad ich ciałem. Jak zostało tutaj powiedziane, dlatego nazywają napoje alkoholowe duchami, ponieważ ułatwiają wejście, pasożytnictwo, a nawet opętanie ciała przez inne duchy niższego poziomu astralnego, te, które mają zgodność częstotliwości i wibracji, które mogłyby być jak najbardziej zgodne ze stanem pijącego. Ponieważ wszystko w tym wszechświecie działa według dopasowania częstotliwości. To opętanie przez niższe istoty astralne, lekkie lub ciężkie, zostaje znacznie zwiększone przez użycie innych twardszych lub cięższych, silniejszych leków psychotropowych, które jeszcze bardziej lub szybciej obniżają częstotliwość ciała, sprzyjając pasożytnictwu, a nawet opętaniu silniejszych i bardziej złych, niższych istot astralnych, łącznie z tymi, które można zaliczyć do demonów. Dlatego nie zalecam stosowania jakichkolwiek leków psychotropowych, nawet w celu uspokojenia lub doznawania duchowych przeżyć, ponieważ otwierają one drzwi nieznanym rzeczom i bytom, które mogą wejść i przejąć życie ludzi. Jak wyjaśniłam wcześniej, niższe istoty astralne zawsze szukają sposobu na wejście do świata żywych, aby móc efektywniej wykorzystywać energetycznie żywą populację. Wiele nieinkarnowanych istot ma również tendencję do przywiązywania się do pijących po prostu dlatego, że cieszą ich skutki uboczne i aromat alkoholu, tak jak za życia. Wiem, że panuje przekonanie, że odrobina alkoholu jest nieszkodliwa, a jedynie zapewnia bardzo potrzebny efekt kojący, jak po długim, trudnym dniu w pracy. Jednak powoduje to spadek, który otwiera niechciane drzwi, przez które mogą do ciebie przedostać się różne rzeczy.
A ten kojący efekt można osiągnąć za pomocą innych środków, takich jak napary roślinne, które w większości są łagodne. Ale to też się komplikuje, ponieważ niektóre z nich rzeczywiście mają działanie psychotropowe, co zobaczymy w innym filmie. W tym filmie informuję Cię jedynie o tym, co wiem i o tym, co dzieje się na innym, bardziej duchowym poziomie, a nie tylko o biochemicznych skutkach picia alkoholu, które są powszechnie znane. Istnieją także konsekwencje duchowe, nie tylko wypadki samochodowe. Spożywanie alkoholu stopniowo odłącza Twoje ciało od sygnału Twojej duszy i od źródła, zmieniając biochemię komórek, a wraz z nimi ich częstotliwość i wibracje. Śmiem to powiedzieć w ten sposób, picie alkoholu odłącza cię od duszy, od źródła i od wszystkich wyższych celów w Twoim życiu. Nie potrzebujesz tego, a wszystkie rzekome korzyści medyczne wciskane społeczeństwu to nic innego jak usprawiedliwienie kontynuowania picia, ponieważ te same korzyści możesz uzyskać w inny sposób, bez żadnych skutków ubocznych. Odpowiadając na pytanie, dlaczego alkohol jest legalnym narkotykiem. Moim zdaniem ma to wiele wspólnego z faktem, że społeczeństwo w dużym stopniu jest zarządzane ze strony astralnej, o czym wspominałem w innych filmach. Populacja pijąca alkohol zachęca niższe istoty astralne do działania poprzez nie, podejmując w ten sposób decyzje, które przynoszą korzyść tym istotom, a nie żywej populacji. Jest to kolejna forma zorganizowanego wyzysku. Alkohol również wyłącza lub przynajmniej zakłóca wyższe funkcje umysłowe ogółu populacji, pozostawiając ją nie tylko bardziej podatną na opętanie i pasożytnictwo, ale także po prostu sprawia, że ogólna populacja staje się bardziej posłuszna i łatwa do kontrolowania oraz do zaprogramowania umysłów przez kabałę swoimi programami. Możesz zapytać, ile oznacza nadmiar alkoholu. Nalegam, aby cokolwiek innego niż ślady znalezione w żywności. Wszystko inne to za dużo alkoholu. Nie musisz dochodzić do poziomu, w którym zauważysz, że żałujesz tego, co zrobiłeś pijąc lub będąc pod jego skutkami, a tym bardziej, gdy zauważysz, że już to rujnuje twoje życie lub przynajmniej zaczyna przeszkadzać w ważniejszych sprawach. Przestań pić alkohol, ostrzegam. Nie ma tam dla ciebie żadnej korzyści. A jeśli jesteś kobietą, złe skutki dotkną cię znacznie szybciej. Kobiety są jeszcze bardziej podatne na skutki i problemy związane z alkoholem. O wiele lepiej jest szukać w życiu innych, bardziej konstruktywnych rzeczy, takich jak ćwiczenia i ciekawe zajęcia na świeżym powietrzu. Jednym z największych problemów jest to, że ludzie nieustannie wciskają ci alkohol, a jeśli już masz problem z piciem, to tylko go pogorszysz i znacznie trudniej go wykorzenić. Uważaj więc, z kim się kontaktujesz i strzeż się swojej rodziny i przyjaciół, którzy piją.
Bądź mądry, ponieważ alkohol jest niewiarygodnie niebezpieczny. Żadna ilość alkoholu nie jest bezpieczna, a jest to narkotyk najbardziej szkodliwy dla ciebie i społeczeństwa. Mniej znaczy lepiej, a jeśli mniej wynosi zero, to jeszcze lepiej. Kiedy pijesz, nie masz kontroli, jest coś innego. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Bardzo to doceniam i mi to pomaga. Dziękuję. Bądź bardzo zdrowy i uważaj na siebie. Z wielką miłością. Twoja przyjaciółka, Marie Słoru.